Jezus, jakie światło. Czekaj. A nie, to nie światło, to ja. Dzień dobry! Dobra, zabieram się za tego vloga i już wiem w sumie, o czym będzie. Dzisiaj jest Dzień Dziecka. Jak wiecie, byłam w weekend w Poznaniu z moim mężem. Yy, może wam pokażę, jak było.
Sunday, Monday, happy days. Tuesday, Wednesday, happy days. Thursday, Friday, happy days. The weekend comes, my cycle hums, ready to race to you. These days are happy. These days are these days are happy. These days are
Jak widzieliście, było grubo, było jedzone, było pite i Justynce, <coughs> o Jezu, przepraszam, ciut się przybrało, niedużo, ale jednak. Oczywiście, nie oszukujmy się, <laughs> zaraz do ciebie idę. Są gorsze rzeczy na świecie niż przytycie kilograma i troszeczkę tłuszczyku na brzuszku, więc nie ma co panikować, trzeba po prostu spiąć tyłeczek i działać. Śniadanko już było, jajeczka w koszulkach, taka jestem zdolna. Yy, I idę ćwiczyć. Nie będę kłamać, nie chce mi się, bo jest na maksa gorąco. Ale trzeba zrobić szybko trening. Muszę dzisiaj posprzątać w domu, bo jest mega syf. A pewnie przyjdą jacyś goście do dzieci. Yy, chcę dla was napisać super tekst. I nie chcę się czuć już taka obżarta. Bo nie będę kłamać. Wczoraj oglądałam House of Cards. W końcu jest. I wczoraj wieczorem oglądałam sobie w łóżeczku jeden, jeden maleńki odcinek. Ale zażarłam przy tym musli dzieci do mleka, chrupki dzieci do mleka, dwie garści nerkowców. A wiecie, no niby nerkowce, super sprawa, <laughs> ale tyle tam tłuszczu, że lepiej nie nadużywać. Więc tak. Jak widzicie, tak właśnie wyglądam rano. Ale dzięki Henno za brwi. Idę ćwiczyć. I może właśnie wam dzisiaj opowiem, jak sobie radzić z tym, jak w sumie zacząć. Jezu, mam, czuję się, jakbym znowu zaczynała bycie na diecie. Ja już zapomniałam, jak mnie jara dobre jedzenie. I tak sobie tylko teraz myślę, żebym zjadła lody. Tak, jest u nas tak gorąco, że mamy wariata. Yy, myślę tylko o tym, że zjadłabym lody i w sumie pizzuszkę i makaron. Czuję się, jakbym zaczynała od nowa. To trochę smutne.
Trening zrobiony. Jedzonko potreningowe jest. Yy, powiem wam tak, nie mam pojęcia, jak robią to inni ludzie, że tak zawsze wyglądają pięknie, świeżo i są wymalowani. Ja do nich nie należę. I w sumie trochę głupio, że wam się pokazuję w takim looku, ale naprawdę mi nie zależy. No i kto jest najlepszą ciocią świata? Wiadomo. Idziemy na spacer. Wiecie, jaki jest najlepszy i najprzyjemniejszy moment takich spacerów? Kiedy dziecko zaśnie. Właśnie wychodzę ze swojej strefy komfortu i nagrywam dla was publicznie. I tak sobie pomyślałam, że jedną z najlepszych rad, Boże, mam nadzieję, że nikt nie idzie, taką, kiedy się zaczyna albo wraca do diety, jest znalezienie sobie zajęcia. Bo wiecie, najgorszy jest pierwszy tydzień, pierwszy dzień, pierwsze trzy dni, w zależności od osoby. Więc ja dzisiaj wymyśliłam, że będę fest działać. Boże drogi, jedzie człowiek na rowerze i się na mnie patrzy i myśli, uuu, jaka sławna osoba. Nie wie, że myślę o sobie, że jestem największym przegrywem świata. Aż przystanęłam, żeby to nagrać. Wiecie, że jedna z takich rad brzmi, żeby pić dużo wody. No bo generalnie jest tak, że ludzie często mylą y, pragnienie z głodem. Kiedy nie dostarczają odpowiedniej ilości płynów do organizmu, to wydaje im się, że są głodni. Więc ja, jako każda szanująca się kobieta na spacerze z małym dzieckiem, poszłam do sklepu zakupić wodę. I powiem wam, bo tak to jest, kiedy są napisane jakieś trudne słowa typu osmoza, odpowiednia na na co? Y, otrzymywana jest z wody mineralnej demineralizowanej w procesie odwróconej osmozy. Myślałam, że to znaczy, że będzie fest dobre. I stwierdzam, że chyba wolę być jednak odwodniona niż to pić. Masakra! Pamiętajcie, odwrócona osmoza nie jest pyszna. Masz?
Może byś ściągnął buty.
Pokaż! Co to jest?
Może byś ściągnął buty.
Edek, buty ściągać, co to? A jak mu się to tutaj do ręki?
Boże, to ale wy nie umiecie tego. Gdzie do ręki? Tutaj o, proszę, o.
No to do ręki. Co jest? I, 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 i. Uuu. Edziu, co dostałeś na Dzień Dziecka? Co to jest? Ale ładnie powiedz, głośno. Ale nic nikt nie zrozumiał.
Kap- Kapitan Ameryka. Yy, więc tak. Edziu, co jadła mama przed chwilą? Co jedliśmy? Edziu, co pysznego jedliśmy?
Matala.
Cze?
Siedem lat.
Czekoladkę. Niestety mama jest totalnie nieasertywna, jeżeli chodzi o żarcie. I przyszła babcia. Jaka babcia?
Babcia.
A głośniej.
Babcia Busia.
I kto jeszcze?
Siadła.
I przynieśli czekoladę. I mama zjadła. Tak więc sorry, nie zawsze niestety wychodzi. Widzicie, to to nie jest tak, że jak już się zdrowo jadło, to później tak wszystko łatwo przychodzi. Nie. Ponieważ dzień zakończył się niestety czekoladą.
Batman. Mama.
Ale to nic.
Dawida, Balita.
Jutro też jest dzień.
Oho.
To nie, Edziu? I jutro będziemy już ładnie jeść? Tak? Będziemy jeść ładnie jutro?
Tak.
No. I jutro damy radę. Także nie ma co się w ogóle zniechęcać.
Aj!
Chociaż nie oszukuję, mam małego doła.
Aj! Nie.
Trochę jestem na siebie zła.
Santi.
Kochasz mamusię?
Saleja. Na mów tatu, mamu.
Pytam się, czy mnie kochasz.
Tak.
Ale bardzo mocno. No.
Tak.
Dobra, już.
Jest mnie. Oszukił. Oszukujesz mnie.
<laughs> Oszukił?
No.
Oszukił?
Oszuki, oszukiwałeś mnie.
Dlaczego?
Na pewno jest na dół.
Nie ma na górze.
No, jest.
No chodź.
No i najważniejsze, jeżeli podobał wam się ten filmik, to koniecznie dajcie kciuk w górę.
Tak. Da.
Kciuk
Tut.
w górę.
Tyle.
Koniecznie. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, nie?
Nie staniał.
Nasz kanał.